Cześć, to, to, to już drugi odcinek z, z serii Mobile Legends. No dobra, to zaczynamy. To ogólnie to jeszcze intro to będzie później, kiedy to jeszcze obczaję. Na razie to zaczynam. Czekaj. O, skrzynkę otworzę. O, a w ogóle polecam do pobrania tej gry. Ona jest epicka. No właśnie, dobra, to zaczynamy. No nikt jeszcze nie dołącza, to już dużo czasu minęło. No, czemu to jest takie głośne? No dobra, trochę głośno to jest. No, dobra, dołączaj się. No, wychodzę stąd. Muszę sobie kupić Herosa, to będę miał to właśnie ten, to, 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 to. O, zagram sobie w normalnym mecz. Czekajcie jeszcze, o. Dwie skrzynki dostałem. Osiągnięcie. Dobra, nie teraz. <laughs> No. Muszę dołączyć. Potem to obczaję, co tam, co tu jest. Chyba pieniądze się dostaje za to. No. <clears throat> Jakby ogólnie to mamy piętnaście minut do, do końca nagrania. <clears throat> Znaczy niecałe piętnaście. <clears throat> No. Zaraz jeszcze nagram odcinek z Block Strike'a i no. No i będę też prowadził nową serię. Yy, jak ona się nazywała? Czekajcie. Ona się nazywała... Ona się nazywała B T D Battles. Będziemy z tego prowadzić serię. No. No to jest... No. Dobra. Czekajcie. O, tutaj jest jakiś typek Polak. No. Czekajcie. Maga, żeby mieli. No. Bo mag to jest ważny w tej grze. Bez maga to się nie da grać. Znaczy ja jestem tym tankiem, żeby nie było. Czyli tym najmocniejszym, który najwięcej H P zadaje, ale no ci... O, właśnie mamy jednego magika, tego pośrodku tego Hiszpana. Nie na górze, tylko na dole.
No. Ogólnie to na nagraniach, jak na YouTube oglądacie, to jest za mały ekran jest.
To jak ja pójdę do Bartka i ci oddzwonię, tak?
To, to nie myślę, piszcie w komentarzach, czy wam to przeszkadza, bo jakoś... Znaczy nie, chyba to jest duży ekran, nie wiem. Nie sprawdzałem jakoś. Ogólnie. O, możecie mi, możecie mnie subskrybować. No. A tutaj typek zero, on chyba ma słaby internet.
Kiedy on wkurwia, pierdolę.
No właśnie. O, tam moja babcia chodzi, dobra.
No. No to się pośmieję.
Ogramy. Dobra, o. Ma więcej H P. Dobra, co?
Chuja bym kurwa poszła.
Dobry internet mam. No czekajcie, idziemy.
Ale może do siwego.
Chyba furię użyję. Użyłem.
Tak?
No bo ja się naprawdę teraz wkurzyłem, naprawdę. Teraz ja mam furię. <laughs>
No, dopiero wstał.
Czekajcie, ja pójdę tędy, żeby... Tak o. Tutaj tak.
E, nie była wczoraj.
Ja sobie go rozwalę. Nie, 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 dobra, wolę nie. Bo dobra, rozwalać go? O ku... Ej! Co tam zrobił głupek?
Kiedy? No, jeden dzień chyba miał dzisiaj.
Odpuścił, chodź. Ten typek to chyba po mojej stronie. O kurde, gdzie my już się dostaliśmy? W ogóle.
No, widzisz, jak szkoda to robota.
Ja w ogóle mógłbym się tutaj teleportować i od razu im to tamtą wieżyczkę rozwalić.
A,
<laughs> Ej, myślisz o tym, co ja?
a ja się nie odzywam. Każdy dorosły gada powie. A chuj mi się wkurwiać.
<laughs> Wiecie, co my zrobiliśmy?
Ja to wkurwiłam Uni też.
Te, właśnie przeszliśmy przez połowę gry.
Niech ta co chce, ta tylko tu mi nie przychodzi, żebym ja nie widziała, nie słyszała.
O kurde, za dużo H P sobie.
To chuj. Że ta robi co chce ta.
O, tam już typek idzie, dobra.
Toż kurwa, prawie każdy trzydzieści lat mają, czy sześćdziesiąt i ja mam za każdym chodzić, kurwa, i pilnować.
Zmywam się.
A mnie kto? Jak ja kurwa już dwa tygodnie na żołądek nie wytrzymuję z bólu.
Eee, co mi, co ty, co ty mnie atakujesz? Sam jest niewidzialny w krzakach. No Boże, dobra.
Wiesz, tam to też me wkurwia ta Agnieszka.
Pięć minut już trwa nagranie, to...
Ona tam zadzwoni do mnie, raz dzwoniła i później na święta życzenia przysłała, nie?
Chodź na wieżyczkę, chodź. Chodź, nie baw się z nim, no.
I to ją wysłałam.
Do nogi. <laughs> Chodź, rozwalamy tą wieżyczkę w ogóle.
Y, A jak zadzwoni tam, on tam taki mały, to ja gadam do niej, że jak masz tam życzenie to możesz zadzwonić, nie?
Bo patrz, że ma mało H P już.
I no to jak ona tam zadzwoni, to ten mały to tam, e kurwa na raz dostanie.
O kurde. Zmywam się.
Ostatnio też, ja mówię rano chyba.
Ogólnie, bo ona dużo H P sobie daje.
Jakoś tak przed świętami jeszcze.
Co, to są staty.
I ten.
Nie wiem, jak ona się włączyła, ale...
A ja mówię, ja nie wiem, Bartka chyba nie ma, mówię, bo zawsze jak dzwoni, no to Bartka nie została, albo nie ma się odzywa się, nie?
Sobie to ulepszę, bo dużo H P zadaje. Ogólnie to ja dobrą postać, bo ona strasznie dużo H P zadaje.
A mówię, ja nie dzwonię, bo dorosły.
No chyba nie mówi wam coś, że... Chodźcie tutaj do te, na tą wieżyczkę.
Mówię, no a tego i bym też chciała zbierać.
Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie.
Mm.
Albo nie. Chodźcie miniony póki są.
Mhm, tak.
No ja chyba nie atakuję. Ja się trochę...
No.
A ogólnie to jak... O nie. Naprawdę? Aż tak trudno zniszczyć jakąś głupią wieżyczkę? Naprawdę? Nie wiem, co się kurde stało, ale... No.
A ona sypnięta. Tu ojejku, on to, to, on do szpitala mała, ma mały ma to, ale widzisz, to nawet na samą Wigilię mogłam cię zaprosić, tak?
Boże, <laughs> co się stało w ogóle? Ej, Czarnobyl! Wstawaj, chodź do walki, a nie mięczaku. Widzicie, jaki mięczak boi się wyjść ze spawna.
Jak to nie było?
<laughs> Albo czeka na typów, właśnie do nas dobiją i potem...
Były tyle czasu, jeździliśmy do dzieciaka, mogłam cię zaprosić, a ona tam kurwa siostrę, y, siostrzeniec tam kurwa ten i, i to chyba jak zaproszone, to jeść musiała narobić, jo?
No, no to chyba powinno, to chyba mądre jest, żeby poczekać na typów aż. Poczekajcie, patrz, tam jest typek, który się nie rusza. O, to chyba okazja.
To kurwa, ale nie chodzi o to, tylko chodzi o czas. To siostrzeńców chuj wie kogo pozapraszała, a tu ojca od dzieciaka nie zaprosiła, tak?
No i czemu ja mam mniej H P od niego?
Mogła to miejscu.
Przecież jestem mocniejszy. A, yy, wolniej atakuje, szybko pomocy.
A nawet no, no to kolację zjadł, czy tam.
Pomóż mi, tam jest ten typek głupek.
Ale nie o to chodzi.
No, podskakujesz teraz, no.
Do małego byś poszedł, dał mu prezent, jo, pobawił się tego.
Teraz to nie podskakuje do mnie, kiedy jestem z typem.
Przecież ty nie, nie musiałeś tam spać czy co.
Nie wiem. O, w ogóle siema, to jest ten mój typek, który pom- mi pomagał na początku.
Posiedzieć na Wigilię, żeby dzieciak miał ojca przy sobie.
No, który za mną <laughs> chodził.
To tak trochę nie na rękę, nie, nieładnie.
Jakiś gej po prostu. <laughs> No. O kurde.
Jo.
Ja bym ci się radził zmywać. No. Dobrze postąpiłeś z tym. W ogóle to jest, to jest ich wieżyczka. No ogólnie to oni mają więcej H P, ja się chyba teleportuję na spawn. Sobie też kupię coś tego. Żeby nie zginąć. No. Ogólnie to chyba nie mam kasy. O, o mana się regeneruje, to, to, to się przyda. No ogólnie to możecie sobie cofnąć do następnych filmik, do poprzednich filmików i zobaczyć co tam. No i co, podskakujesz? Ze mną? Hmm. <laughs> Jaki on słaby w ogóle był. No, w ogóle coś internet mi wariuje. No, bo to idziemy na nich już, Boże.
Kurwa, ja to kurwa nie mogę się podniecić, nawet swoich teraz też nie mam.
No bo patrzcie na nich, no. O, uwaga użytkownicy słuchawek, jeśli macie na maksa podgłoszony filmik, to trochę głośno to ta gra gra, nie? Ogólnie. No, pomagam ci, typek. No chodź tutaj, mięczaku, bo ci zaraz... Kto wygra? Wojna pomiędzy kupą a kupą.
No, w ogóle tutaj typy sobie wariują. Ej, ale o, ogólnie to chyba mi się wydaje, że wygrywamy ogólnie. <laughs> No i to nawet nie da się zaprzeczyć. Nie? Ale ile ich tam jest?
Oni to
Ja się chyba regeneruję.
Toż chyba tyle to można wyciąć jeszcze.
Hmm.
No i to mówię, to kurwa, ale...
Co mi zabiera życie? No, bo jakoś tak sobie stoję i coś mi zabiera życie. Ej, gdzie oni są? Chodź, ej, typo! Szybko! Teleportuję się na spawna, szybko. Ogólnie po... No chodźcie tutaj, no. Ogólnie to ja robię siekę po prostu. Nie można zaprzeczyć. Ach. A tak się dobrze zapowiadało. No. A widzicie, jak to jest. O, tutaj jest dwadzieścia H P regeneracji. No, może być. No patrzcie. Ogólnie to ja bym sobie kupił y, to, bo to daje dużo H P, dużo damage'a sobie. No. To strasznie. No plus siedemdziesiąt pięć, no to chyba... No. Dobra. W ogóle ogólnie to mamy mało czasu do, do końca filmiku. No to musimy kończyć zaraz. Myślę, że to dogramy. No, o, ogólnie to odcinki są krótkie, bo ja nie mam tyle pamięci. Znaczy mam dużo pamięci w telefonie ogólnie, tylko że nie mogę nagrywać powyżej piętnastu minut. Ja też jestem angry. <laughs> Ogólnie to... <laughs> Nie wiem w ogóle, co się dzieje. No widzicie, patrzcie, jakie są staty. No, typek to jednego killa zrobił. O, ten typek pięć ma ten. Patrzcie, już na nas idą jakieś żule. No. <laughs>
Halo. Dzień dobry, jak tam te nasze sprawy?
O, zrespiłem się. To dobry znak. Ogólnie.
Ale to gdzie?
Ej, a jak szybko w ogóle? Co się stało? <laughs> Nawet nie wiem, czy coś się stało w ogóle. O kurde. Dwóch naraz zabiłem. O.
A, ale dasz radę wszystko pić.
Nie, to nie. A jeszcze, jeszcze gorsze kupiłem. No Boże, widzicie, no już przegraliśmy chyba, bo to, to, to już, już atakujemy to.
Ile?
A nie!
I to dla mnie czy na pół?
Ale ogólnie to też możemy wygrać, ale no mało czasu w filmiku, to szybko, szybko, się.
Dobra.
Ogólnie to jakby nam nie starczyło czasu, to szybciej skończymy filmik, nie rozumiecie, nie?
Dobra, dobra. A tam w domu ktoś Jest?
Te Ty, ty, ty.
Dobra, to jak będzie, to odezwij się, co?
No ogólnie to się zaraz zrespię, a oni już tam rozwalają tutaj pewną wieżyczkę.
Dobra, to na razie.
A ja im pewnie na to nie pozwolę, bo ich zabiję. No ogólnie no.
Jo, ale zrobię ci też się ładuje, no ale nie ma nikogo w domu, a w samochodzie to nie tego, nikt nie otworzy.
O kurde.
Ładuje się już.
O, trochę przepraszam, że się tak laguje po prostu. Coś tam ten telefon wariuje. Czekajcie, bo przerwa. Sorki, nie mogłem nic zrobić, bo coś telefon mi spadł.
Zrobisz te krzesło? Przyniosę kolędę narzędzia.
Sorki. No.
Kurwa, ale, a gdzie to, a gdzie to jest Kurwa, ja piłki ja.
To ogólnie no przegrywamy. <laughs> Nie powiem, nie zaprzeczę.
Pytam się, czy zrobisz.
Zrobił
O Jezus Maria.
Przegrywamy.
Pytam się, czy zrobisz.
Ale dużo naszych minionów w ogóle się zrespiło. To jest ten minus, że się te miniony respią.
Piłki gdzie są moje, kurwa?
No zaraz kończymy ogólnie.
Wszystko leży na szufladzie, bo było w reklamówce, sam wynosiłeś.
Tak szybko jak się te... Ło, co jest lepszy?
Ta,
To.
To, co przy tym.
ta, ta druga. Ta to, to z byłem panelem.
Ba. Jak sobie rozwalają tę wieżyczkę, bo...
Ja się brało nie wiem,
<laughs> Dobra, no dajcie pisać w komentarzach jeszcze.
co przy środku. No, taki długości nakręcę takiego.
Chodź tu, typek, no.
Przeskoczył nie może,
Mm.
Idź poprzynosić, bo jutro kolenda jest.
potem i tak będzie tam na
No dobra, to ja pytam, ale...
<laughs> Ogólnie to przegrywamy, patrzcie. <laughs> Widzicie to. No, ogólnie to już zaraz kończymy, no bo już...
A łowisko? I tak pójdę, ja to
No i przegraliśmy. No i kończymy nagranie, szybko przegrywamy.
Nie, Filip przyszedł do mnie, bab...
I co, usiadł.
Tak, usiadł się i wpadł, mówi babciu.
Dobra, to to siemka. Widzimy się w następnym odcinku.